Searching these best friends, yeah, being dead ends. A bank full of regrets and I'm coming clean. Selfie left, president rejects. A bad habit, don't forget it, you better. Count your last blessings, I fell off the wagon, I'm chasing 6 feet, and now I'm running out of time.
Hej, ludzie i ludziska, z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii Bulletstorm. I kontynuuję naszą podróż przez mroczną planetę opanowaną przez psychopatów, przez mutantów i przez inne naprawdę nieprzyjemne nieprzyjemności. Razem z naszą nową bronią oczywiście.
Strange biological composition.
Idiot! Get away from that!
What?
Hey!
Ej, ej, ej!
You two! Calm the fuck down!
Psychotropic dissociatives inside those things. Man, it causes pugnacious hallucinations.
An anti-peace pipe.
Yes, in monkey terms.
Halucynacje? Wait a second, tam jakaś broń była czy coś? Dobra, nieważne, cokolwiek. Cyk! Otwieramy, jedziemy dalej. I być może będzie jakaś okazja, żeby wykorzystać to w walce. Okej, mamy zasobnik, fajnie. Także zaraz się będzie szykowała jakaś walka i... O. Mamy to! Mamy! Odbijak, proszę bardzo! Kupimy sobie magazynek, zwiększymy sobie pojemność. Jeszcze ten magazynek, zostaje nam 15 skill punktów. Tylko gromu, kurde, nie mamy, goddammit. Trzeba... A nie, w sumie będzie okazja do tego, żeby sobie ponabijać właśnie super strzały i w ogóle właśnie sprawdźmy, jakie to ma właśnie skillshoty. Bezpośrednie trafienie kulą armatnią. Wystrzeliwując kulę i wysadzając w powietrze, zanim cokolwiek trafi. Dwóch przeciwników jedną kulą. Odbij kulę armatnią dwa razy, zanim zabijesz nią przeciwnika. Powal przeciwnika kulą armatnią, a następnie szybko zdestonuj, aby ją zabić. A, okej. Odbito od ściany przeszkody, okej. Przecięła ponad 100 metrów bez odbijania? Oż ty w życiu. A ile tu jest? A ile to jest tutaj 100 metrów?
Shoot that spore!
Okej, no to lecimy.
See?
Pach!
Even the worst shit.
Antidotum. A!
They keep you around.
To wait a second. Aha, to się tak ładuje, w taki sposób. What? You what, mate? Dobra, może przeładujemy sobie na spokojnie. A, okej. Pada boom. No, come on. Coś chyba niespecjalnie idą te skillshoty, powiem wam. Bezpośrednim trafieniu kulą armatnią, no. To o co chodzi?
I am on point.
A, w tę stronę idziemy, jeśli powiadasz.
I will open the gate.
A nie, jednak w tę, okej. Dobra, sorry, zwracam honor. Ishi. Ishi!
I got it.
No, już myślałem, że nas zostawiłeś tutaj. Dobrze. Masz szczęście, chłopie.
Get up here! I need help!
What? What? What the fuck? What the fuck, co to jest?
Ishi! Ishi!
Cokolwiek to jest, zeżarło Isiego. I nie jest to dobra wiadomość.
Happy shit was that?
Dicker's Palace dinner! We gotta move!
We're not leaving till I see a body.
You're gonna see two bodies if you stick around here, comrade.
You want to head out there on your own? Feel free, sister. But I... Wait. Picking up something on the leash. <laughs> That crafty metal bastard's sending a signal. God damn, he's underground. Moving at a good clip, too.
Come on! Must be taking him to its nest.
Oh, suddenly the broad is a botanist.
Ooo. No, powiem wam, że to wygląda co najmniej. Mamy sporą odległość do pokonania. Well.
Out that I'll give you a mouthful of love.
Pada boom! Trafiony, zatopiony! Pięknie. A czekajcie, to chyba się...
Sure your gun's good enough to deliver?
It don't matter.
A, w taki sposób to!
All in how you...
Okej, już, rozumiem wszystko.
Sure, you go on believing that.
Dobra. No, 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 no. Gdzie ta kula poszła? Oa! Spierdzieliłem sprawę. Fuck my life. Whee! Uuu. Dobra, to chyba trzeba ich klasycznie pozdejmować. Bo smyczy specjalnie nie mamy. Pach, pach. Au, okej. Mniejsza z tym. I zaś znowu topless. Kurde, no teraz dopiero zajarzymy, o co chodzi z działaniem tej kuli. Że przytrzymujemy i dopiero czekamy na detonację. Okej. Tryśka, daj mi się pobawić. O.
Shake your tail feather!
Zdjęty?
Ishi's on short time!
Czekajcie, gdzie ta kula? Gdzie ta kula? Aha, kula jest daleko stąd. A czekajcie, może takie coś? Ej, gdzie? Tu, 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 prowadź, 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 prowadź. Ma, fucking shit! Opa! Nalot dywanowy! What? Te nazwy nie przestają mnie po prostu zadziwiać. A wait a second. Pada boom! Proszę! Po! Pada mu! A czekajcie, a my się tym naprójmy może? Nie, nie da rady niestety. Trzeba być w momencie detonacji niestety, aby się tym napruć, żeby się tym nawalić albo coś. Także zapodaję towar! <laughs> So good. Zielono mi! <laughs> Kurde no. Tak tutaj można z tym kombinować wszystkim w ogóle, że... O panie, po prostu. Pada bum! Kombinacji po prostu bez końca. Dobra, o, o, o! Dzień dobry! Nie! Nie, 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 nie. Nope, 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 nope! Nope! Powiedziałem no! Griszka, odsuń się! Odsuń się!
Ishi's not moving.
O, więcej towaru!
Very
I bynajmniej nie chodzi tutaj o Smoke Weed Every Day. Oh, so good. Chyba słyszę robocika. A! Ale to jak najbardziej... Ha.
Looks like we got Hell's own garden down here.
To też jest opcja w sumie. A czekajcie, czekajcie. Ui! Nie. Ui! Czekajcie, wkopię go tam. Obiad! Powiedziałem obiad powiedziałem! Dobra, no to lecimy. Wow, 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 ej, spokojnie, panowie. Pada bum! Okej, to było interesujące. Ej, no, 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 nie. Taktyczny przykuc. Ładujemy nasz specjalny super strzał i... Pada bum! Proszę. A jakby to zażarło? Aha. Dobra. Jakoś to idzie, ale póki co niespecjalnie jeśli chodzi o jakieś fajne strzały. Fu. Akupunktura, okej, już lepiej. <laughs> Ogrodnik! Okej, mniejsza... Spadaj! Spadaj! No. I pięknie. I pięknie. O, ty też chcesz? Ej! Ej, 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 tak się nie bawimy. Smutno mi aż. O, pada bum! Pada bum! Pada bum! Jeden, drugi, trzeci. Wiem, że to było nudne, ale niestety, sorry, potrzebuję punktów. Potrzebuję dużo, ale tu dużo punkciaszku i... A, okej, dobra, już rozumiem. Rozumiem zasadę działania tego, to jest tak samo jak z bazardami, okej. Już czaję to. Dobra, to w międzyczasie zrobimy tak. Kupmy sobie magazynek. Dobra, tyle myślę musi styknąć. Tyle też. I grom. I tyle z gromu. Tyle w jego temacie niestety. A może te kule jeszcze trochę, pobawimy się nimi. O! Robocik! O! No! Piknie. A? To chyba nie jest bazard.
Banshee, get
Strzyga? What the fuck, co to za nazwa jest? Dobra, da się to jakoś... No nie, niespecjalnie. Spokojnie, skryć się, skryć się, skryć się. Nope, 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 nope. No może nie być wesoło.
Nice engineering work there, Skull Boys.
Dobra, gdzie oni są? Gdzie oni są? Na razie to... A, dobra, już widzę. Już wszystko jasne. Dobra, no to pobawmy się tym. Gdzie to wybuchło? O! Whee! Bum! Naprawdę nikt tym nie dostał? A czekajcie. A gromem może? Bum! Dobra, no to...
Man-eater's tongues are strong enough to bring down a copter?
Wait a second, wait a second, wait a second!
Two of you might be related.
Dobra, chyba nie bardzo. O! Whee! Dobra, fajnie, niby latają, ale... No z drugiej strony niespecjalnie mi to pomaga. Come on, come on! Kurde, no powiem wam, że trochę ciężko tym wycelować albo coś. Dobra, dawaj towarek. O! Dobra, o, jest jeszcze tylko jedno. O! Moździerz, okej. Dobra, tu nie mamy amunicji niestety. O-o. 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 Dobra, koniec kombinowania. Ślepak, what the fuck. O-o. Dobra, sorry, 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 sorry. O. Dobra, nie. Bić się z miniguniem to tak trochę nie bardzo. To także zarządzam taktyczny odwrót. Nie, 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 nie. What the fuck? What the fuck? Kurde, no. Powiem wam, że poszło trochę słabiutko. Nie tego się spodziewałem generalnie.
Wait, you hear that?
Słyszę i to chyba nie jest nic dobrego. Dobra, jeszcze raz ciebie zniszczymy, robociku. A teraz...
See, get cover!
Give me more ammo. 'Cause this is not enough for my killing desire. No to czekamy. Aż tutaj to się rozwali generalnie. No. I tyle w temacie. Po prostu czekamy. No dawaj.
Nice engineering work there, Skull Boys.
Ok. Dobra, leci! O! Ślepak, brutal. Wow! Nieźle. Whee! O! Jeszcze antidotum też nam wpadnie, a jak żeby inaczej? O!
Man-eater's tongues are strong enough to bring down a copter?
Uuu!
Gee, you might be related.
Dobra, to teraz tylko go się będziemy mierzyć. Opa! O! Dobra, dostał. O! Dostał w łeb jeszcze generalnie. O! Pięknie, moździerz nam wszedł i dawaj, ładuj, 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 ładuj! No kurde, i teraz jak wiem się, jak posługiwać się tą bronią, to kurde no. Ale zabawa jest po prostu przednia. No, come on! No, come on. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra. Pada bum! Dobra, podbiegnij i w dupala! O! Oj! No, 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 no. Dobra, i teraz będzie szansa na załadowanie mu w dupala. O! What? Gejzer? A, oni są chyba odporni. Pada bum, proszę bardzo. Ej, what the... Dobra, dawaj mi ten grom. Pada bum, proszę! No to co? Raz. Typ, typ, tyryryry, tyryry, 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 tyryry. O, nie wyszło mi! Ale za to mogę użyć tego.
Come on!
Idę już. Mam wielką spluwę przecież przy sobie.
300 meters.
Więc idę trochę wolniej.
Halfway there. Keep up and stay alert. Man-eaters love tight spots.
Dobra, no to co możemy, na co sobie możemy tu pozwolić jeszcze? Ta broń mi się strasznie spodobała, wezmę sobie to. Jeden grom sobie na pewno kupimy i po zakupach.
I'm not even gonna touch that one.
Ej, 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 ej! Dawaj mi tego miniacza! <laughs> Dobra, chodź ty. Chodźcie, chodźcie! No chodźcie! Oh yeah! <laughs>
Bring these goons!
No come on.
These fuckers running dead!
Hello? Hello? Where are you? Zlikwidowane... What? Tam był rój pszczół? W sensie tych elektromuch?
Spent.
Już poszło! Pada mu! Ej, nope. I proszę bardzo. Po prostu. To tak się z tego korzysta. Kurde, no teraz jak się dowiedziałem, jak się z tego korzysta, no to już teraz ta broń jest znacznie lepsza. Ma znacznie większy killing potential. O! Że tak to profesjonalnie nazwiemy. Ui! Ui! I w łepetynkę, a co by innego. Pada bum. O! Brutal, nalot dywanowy. Kurde, no panie. <laughs> Serio?
Dobra, to czekamy, aż ta roślina pożre po prostu tego gościa tutaj. No to co, lecimy jeszcze raz. Nie, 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 nie. Zgaga, ja pierdzielę, no. Te nazwy coraz bardziej są pogięte, o. No, o, tutaj będzie pięknie. Dobra, byłoby pięknie. Tylko niestety coś nie pykło specjalnie. Dobra, to wiecie co? Padam! Spadaj! I opa! O! I bierz to ammo. Pierwszorzędna robota, Grey. Pierwszorzędna wręcz bym powiedział. Dobra, jak chcemy z amunicją?
It's quiet.
Dobra, chodź tu. Dawaj, dawaj.
What is this? Creep's meditation chamber?
Pięknie.
They don't seem like the quiet, reflective type.
A co ty, Grey, nagle taki jakiś... O, co to jest? A, korbacz to jest. Nie no, korbaczem to w sumie się dawno nie bawiliśmy. Bierz to! <laughs> Kurde, uwielbiam to normalnie. Nie wiesz, co zrobić? Jak rośliczka stoi na twojej drodze? A przywal jej taką kulką. Niech ją połknie. Wykorzystaj jej zachłanność na swoją korzyść, mój drogi kolego. Dobra, mi by się generalnie przydał zasobnik jakiś albo coś. I więcej! O! I... Ej. Okej. Bardzo ładnie, dobra roślinka.
Military. Right on top of this thing.
Check your corners. Trust nothing. Any plants you see could be connected.
What the hell are we marching into?
No idea. Maybe the shit I've seen down here would turn an asshole purple.
Okej. Nie słuchałem cię totalnie, gdyż byłem zajęty tymi elektromuchami. Także o co chodzi? W sumie... O, właśnie! Miałem pytać o zasobnik. Gdzie by się jakiś zasobnik znalazł? Bo przede wszystkim trzeba by było obadać, jak stoimy z amunicją. Dobra, no to... A wiecie co, może zamiast tego weźmiemy teraz sobie rewolwer. Dobra, dopalacz jakiś albo coś. To też sobie kupimy. Kurde, no naprawdę, świetna broń. Oh yeah. What the fuck is this?
Center of the atrium.
Same as the one Ishi disappeared into.
What the fuck is this? Dlaczego to się rusza? I dlaczego mam nieodparte wrażenie, że to coś chce mnie zabić?
Holy shit! Ishi's signal's coming through the
Dlaczego mam wrażenie, że jesteśmy w dupie?
Probably already shit him out.
Quit cheering me up and shoot!
Dlaczego mam wrażenie, że muszę celować jakiś konkretny punkt, a nie tak na ślepaka? A nie. Jednak mamy walczyć.
It's got me!
Dobrze. Pięknie. Dobra, lecimy szybko w tę stronę, w stronę amunicji, w razie czego. Uuuu! Ej, a może by tak... A nie, dobra, nie w ten sposób. Dobra, a może spróbujmy tak? Oj! Chyba jesteśmy trochę za blisko.
Watch the ground! Torpedo anything!
What the fuck? What the Fuck! Dobra, to mi się zarąbiście nie spodobało, powiem. Możesz rzucić języka to od roślinki w... Kopiąc go z powrotem do jej paszczy. To brzmi interesująco. Dobra, czyli trzeba jeszcze raz zmienić broń, trzeba zrobić jeszcze raz wszystko. No to tak, rewolwer, wymień broń w lewej ręce. Tutaj mamy full ammo. Tutaj się dozbroimy. Tutaj zrobimy takie coś. A nie, już nic nie możemy. W sumie tam chodzi o samą amunicję generalnie.
That garden, center of the atrium.
The same as the one Ishi disappeared into.
Okej, cokolwiek. To jeszcze raz! Czekamy, czekamy, czekamy. Proszę, 408...
Shit!
Wow!
Ishi's signal is coming from below it!
Probably already shit him out.
Quit cheering me up and shoot!
W sumie to by było dobrze, jakby go właśnie żeby właśnie to się okazało prawdą, że ta roślinka już wystrała się go. Dobra, no to teraz strzelamy! Paszcze! Bdzium! Paszcze.
Watch the ground!
Paszcze lecimy. Tutaj powinno...
Torpedo anything that moves!
Mówisz, żeby uważać, Grey. Okej, no. Raz dla odmiany się posłucham ciebie. Nie będę udawał, że wiem lepiej niż ty. No, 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 no. Dobra, tędy! Jej! Proszę. Wow! Ej, kolego, chyba trochę przeginasz, czyż nie? Wow!
It's got me!
Dobrze. No już prawie, prawie nic nie ma. Dobra, to na pewno nie będzie jeszcze koniec.
Son of a bitch! Kicking up some kind of pollen! Can't see a goddamn thing!
What? Ja bym proponował strzelać w to, co się świeci. O! Najlepsza taktyka. Nie wiesz co strzelać? Strzelaj w to, co się akurat świeci. Dobra. Drugie to padło. A czekajcie, a jakby tak... Dobra, chyba teraz niespecjalnie... Oj! Dobra, spokojnie. Chillaucik! Wow! To mnie bije, czy co? Nie, przodem, przodem, przodem! A, fuck!
Can't take it! Ah!
Tak, strzelaniem my nie możemy się bronić przed tym. Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Przody. Dobra! Dobrze jest! Pięknie! Na razie odwalamy pierwszorzędną robotę. Okej, jest progres. Pięknie. O! Nie, rewolwer, rewolwer. Dobrze. Trzy już leżą. Dobra, mogę to jakoś... Nie, niespecjalnie mogę to zatrzymać niestety. Ciach, ciach, pięknie. I... Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No, come on, prawie, prawie, prawie. O! Fuck, uodpornił się. Skurkowany! A czekajcie, jakby tak to...
They're everywhere! No way to
No to chyba o to chodzi, żeby były nieprzewidywalne. Żeby nie było tak schematycznie i skryptowo. Tak jak na przykład w pewnej znanej serii gier wojennych. Tylko żeby właśnie była ta nieprzewidywalność, ten moment tutaj takiej niepewności. No dawaj, dawaj, już prawie. Szybka zmiana. Dobrze! I teraz szukamy tego... Właśnie szukamy właśnie tego ostatniego brakującego tutaj ogniwa.
Generating! Focus your fire on those orange membranes!
Czy jak to można nazwać? O! Właśnie! Kurde no, walka co prawda schematyczna, ale... No, projekt potwora, no, robi wrażenie i... What the fuck? Co ta roślina? Co ta roślina? Nie? A, dobra, mam strzelać w to.
I woke up cranky.
Keep moving! You do not want that thing in its mouth around you!
Nie, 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 nie. Unik, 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 unik. Dobrze. Pięknie wręcz bym powiedział. Dobrze, dobrze. Nie, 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 nie. Co to, jakiś kwas? W sumie to nie chcę wiedzieć, czy to jest kwas, czy co. W każdym razie chcę tego uniknąć. A przynajmniej tak mi podpowiada mój instynkt przetrwania. No, no, no. O fuck, ammo mi się kończy. Tak jakby mi się amunicja kończy do tego. Dobra, generalnie widzę, że rewolwer też ma srogi damage. Dobra, a teraz jeszcze jedno podstawowe pytanie. Ile razy cię muszę jeszcze zabić?
Giant bastard's trying to regenerate!
Że w to mam strzelać, tak?
Hit it with everything you've got! Nuke those tentacles!
What the fuck, co to jest w ogóle?
Fucking gross.
A, dobra, esko mogę to przerwać spokojnie. Dobra, cyk, cyk, pięknie. Jeszcze dwa zostały. Dobra, SK i ciach, ciach, ciach. Szybkie przeładowanie w trakcie ślizgu. I co teraz? Chyba ona ma to samo. Tak odnoszę lekkie wrażenie. Dobra, ciach. O kurde, jaki to damage zadaje? Ej, dobra, to lecimy z tematem. W takim tempie to się szybko w miarę tego pozbędziemy. Dobra, ładuj. Jeszcze jedno. Jeszcze jeden strzał. Come on. Jeszcze jeden, jeszcze jeden Grey. I. Pięknie, spada. Spadaj na dół. No come on. Dawaj. Dajesz na dół, dajesz na dół. I teraz, o, widzę. Ale nie tak blisko, okej?
Fire on the slithery bits!
I co teraz? Tak trochę mi się kończą pomysły, kończy mi się amunicja, kończy mi się... Nie, HP mi się nie kończy właściwie.
Aha! Teraz w to mamy walić, okej. Okay. No dobra, celuj szyję to jedno, ale... Ale to, że nie mam amunicji, to druga sprawa. Dobra, nie, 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 nie. Dobra, spokojnie, taktycznie. Taktycznie. Dobrze jest, dobrze leci, dobrze leci. Przeładuj. Znajdź sobie jakąś dogodną miejscówkę, Grej. Nie, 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 nie. Język, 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 język. Ej, gdzie ja w ogóle? Ej, mi się zdaje, że amunicja mi się automatycznie się uzupełnia. No celuję w głowę! Durna sukwo. No, dawaj, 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 dawaj i... Padł?
You chump!
Chwastobójca! 1750! Ja pierdzielę. Ale gdzie jest Ishi?
Come on, sister. We're going after him.
Jeśli wydaje wam się to złym pomysłem, to... Przypominam, że ja tutaj stanowię największe zagrożenie. Żeby nie było. Ale póki co akt czwarty, rozdział trzeci, a... Kurde, no sam ten jeden rozdział nam przecież ile czasu zajął, także no... Jeszcze gra się tak szybko nie skończy. Ishi! Ty żyjesz!
Ishi landed in plant poop. Oh, hey, make sure you get behind your ears, Stinky. Scrub it up.
Would you like to take a turn in that pile? Keep it up.
Ooh, a threat. Guess that's as close to a thank you as I'm gonna get, huh?
Dobra, ludzie i ludziska, kończymy ten odcinek, gdyż... No, przeżyliśmy starcie z gigantyczną rosiczką. Jakimś cudem nam się udało właśnie jakoś z tego wyjść w miarę cało. I o dziwo nawet obrać jakąś fajną taktykę, co mnie naprawdę strasznie dziwi, jeśli chodzi o ten temat, gdyż Bulletstorm to zazwyczaj mało taktyki, a dużo strzelania. Takiego po prostu strzelania just like that, że jakby cię tu zabić? Może w taki sposób, może cię wrzucę tutaj, może cię rozbiję o ścianę, a może cię podrzucę w ogóle w powietrze? A tu tymczasem trzeba było, no, pokombinować, pomanewrować trochę i znaleźć sobie dogodną pozycję, żeby oddać kilka naprawdę fajnych strzałów. Także no, Bulletstorm tym razem, w tym wypadku dostaje naprawdę strasznego propsa ode mnie. Ale zobaczymy, co jeszcze nam ta gra zaoferuje, bo póki co... No cóż, to by było na tyle, także... Ludzie i ludziska, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To był Bulletstorm, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!